Dzisiaj zaprezentujemy Wam młynek Campo. Jest to młynek wykonany z naturalnego drewna bukowego, który posiada metalowe walce, mocowanie do stołu lub do parapetu i możliwość regulacji grubości przemiału. Służy nie tylko do gniecenia ziaren zbóż, ale także do gniecenia oleistych nasion i ziaren. Dzisiaj zademonstrujemy Wam, jak wygląda gniecenie nasion lnu. Wsypujemy i przekręcamy kolbę. Ziarenka lnu są bardzo tłustym ziarnem. Widzicie tutaj, że nawet zostaje ten tłuszcz na młynku, więc pamiętajcie, żeby z czasem go wyczyścić. Możecie równocześnie dodawać także ziarna, na przykład ziarno samopszy. Samopsza jest z kolei nieco bardziej suchym ziarnem, więc Wam to ładnie wyczyści. I powstają świeże płatki. Pamiętajcie, żeby nie kupować już zgniecionych nasion lnu w sklepie, ponieważ pozbawione są wszystkich wartości odżywczych i kupujecie tylko same wytłoki bez tych cennych olejów. Tutaj Wam jeszcze pokażemy, jak wygląda sam len po procesie gniecenia. Widać, że jest to bardzo tłuste ziarno i dzięki temu procesowi gniecenia na świeżo wydobywamy z niego wszystkie wartości odżywcze.